Burza chaosu spustoszyła północne prowincje Imperium. Wyczerpany wojną Altdorf ogarniają płomienie zdrady. Pod nieobecność imperatora i najważniejszych osobistości ludzka chciwość walczy o pierwszeństwo z żądzą władzy. Gdy w stolicy serca słabych kierują się w stronę zakazanej wiedzy, gdzieś na krawędzi wymiarów zło zrodzone przed tysiącami lat podnosi łeb. Podczas gdy nad Altdorfem zbierają się czarne chmury, z nurtem Talabeku zmierza do niego czwórka bohaterów. Na północy powiadają, że burza chaosu już przeszła, że wraz z odparciem Archaona minęło zagrożenie, a sztandary chaosu wycofują się z ziemi Sigmara. Gdy w Middenheim wstaje świt zwycięstwa, w sercu Imperium rodzi się kolejna burza. Nadciąga czas czarnego wiatru, czas ognia i popiołu. Nadciąga żelazny sztorm.